Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w piątek, dziewiętnastego kwietnia. W dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o sytuacji na rynku kryptowalut, porozmawiamy o halvingu, o E T F-ach, o niebezpieczeństwach na rynku, o altcoinach, o dominacji bitcoina oraz zrobimy perspektywę mikro oraz makro dla samego B T C. Także jak zawsze mam nadzieję, że filmik będzie wartościowy i pomocny. Jak zawsze proszę pamiętajcie, że pod każdym filmikiem walczymy o tysiąc lajków. Za wszystkie dziewięćset pięćdziesiąt lajków pozostawione pod zeszłym filmikiem bardzo dziękuję. Fajny feedback. Oczywiście jeżeli ktoś jest niepocieszony, niezadowolony, uważa, że zmarnował swój czas oglądając ten filmik, jak najbardziej powinien zostawić czerwone, y, dildo. Zanim przejdziemy do samego materiału, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie przemyślenia gościa z drugiej strony ekranu, jego pozycje, jego inwestycje i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy od Bitcoin Halving Clock. Mamy tutaj na dobrą sprawę piętnaście godzin trzydzieści sześć minut do halvingu plus minus. No i oczywiście pojawia się wielka spekulacja, co będzie zaraz po halvingu. E, zanim, mm, zanim powiedzmy doj-, doszliśmy do momentu, w którym ten halving jest tak blisko, wiele osób spekulowało, czy halving jest wkalkulowany w cenę, czy nie jest wkalkulowany w cenę. E, wiele osób uważało, że możemy zobaczyć podwójną pompę. Pierwszą pompę spowodowaną akceptacją E T F-ów, drugą pompę ze względu na halving. Widzimy, że obecnie nie ma tej pompy, chociaż Bitcoin wciąż bardzo dobrze w skali ostatniego przyrostu trzyma się tutaj powyżej sześćdziesięciu tysięcy. No i pytanie, co będzie po halvingu. Tak, myślę, że to jest zagadka i na dobrą sprawę jest to rzut monetą. <clears throat> Oczywiście patrzymy tutaj na potencjalną, e, większą korektę na rynku. Wynika to oczywiście ze słabości, jakie są teraz na rynku, do których zaraz przejdziemy. No ale jak również możemy zobaczyć rajd pohalvingowy, tak? Tutaj wiele osób również spekuluje, że jeżeli dojdzie do większego konfliktu, jeżeli pojawi się niepewność, to ludzie nie powinni uciekać do dolara, jak to robią w tym momencie, e, tylko bardziej do złota i przede wszystkim do bitcoina. Ja myślę, że rynek krypto, rynek bitcoina jest jeszcze zbyt młody i nie oferuje tutaj wielu osobom takiego bezpieczeństwa jak złoto. Myślę, że kiedyś dojdziemy prawdopodobnie do takiego punktu, ale wydaje mi się, że to jeszcze nie jest moment, w którym ludzie rzucają się jak szczerbaty na suchary na bitcoina, ym, bo idzie potencjalny konflikt, tak? Także warto również o tym pamiętać. W dniu wczorajszym dałem tweeta e, w którym tutaj mówimy o tym, że Bitcoin był w stanie zamknąć się powyżej sześćdziesięciu tysięcy ośmiuset dolarów, co jest bardzo dobre, ale niestety możemy zobaczyć na rynku kilka słabości. Pierwsza słabość: New Local Low, czyli nowe lokalne dno. O co chodzi? Mamy wyraźny trend boczny, w którym byliśmy i oczywiście zakładając, że to jest nasze lokalne dno, w momencie kiedy mamy lokalne odrzucenie i schodzimy w dół, nakładamy nowe lokalne dno. Dlatego że ten pierwszy ruch mierzony skalą Fibonacciego jest oczywiście od tego szczytu do tego dołka. Kiedy robicie nowe lokalne dno, oczywiście pogłębiliście ten dołek, jest to negatywny sygnał. Oczywiście może to się zakończyć fake-outem i patrząc na to, gdzie jest obecnie Bitcoin, jest to na razie fake-out, ale trzeba o tym pamiętać. I kiedy pogłębicie po raz kolejny sześćdziesiąt tysięcy osiemset, przetestowanie głównego dołka w ruchu konsolidacyjnym, czyli pięćdziesiąt tysię-, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziesięć, jest tutaj jak najbardziej na kartach, tak? Także to jest pierwsza, pierwsza tutaj kwestia związana ze słabością. Zobaczyliśmy więcej odpływów y, z Bitcoin E T F-a. I oczywiście, kiedy pojawiła się sytuacja tutaj wokół wojny, zobaczyliśmy kryształowe ręce, które wypadały z dwóch E T F-ów, już nie tylko z Grayscale. No i oczywiście był to ARK B i B I T B. E, tutaj dużo osób też, możemy też wziąć pod uwagę to, że nie będą tylko wpłaty do E T F-ów, że będą też okresy słabości i okresy brania profitów. E, no i widzimy, że siedemnastego i szesnastego miało to miejsce. W dniu wczorajszym mieliśmy lepszy dzień na E T F-ach. Wprawdzie mieliśmy outflow delikatnie ujemny, e, ale widzimy, że tutaj większość E T F-ów wciąż akumulowała. Jednak oznaką słabości jest to, że jeżeli gówno uderzy wiatrak, to jest tutaj duża szansa na to, że ludzie z tych E T F-ów też będą zrzucać swoje torby. Więc warto o tym pamiętać. Dopiero pod koniec miesiąca będzie nowy napływ kapitału, spodziewany nowy napływ kapitału z Azji. Szacowany napływ to dwadzieścia pięć miliardów dolarów. Zobaczymy, jak to się rozegra, czy ludzie z Chin będą mogli bezpośrednio partycypować w tych E T F-ach, czy też nie. Bo gdzieś tam na Bloombergu pojawił się artykuł, że Chinese mainland people nie będą mogli prawdopodobnie partycypować. Pytanie, czy to kolejny scam, chłam, czy faktycznie potwierdzony news. Także drugim okazem słabości jest właśnie to. No i trzecim e, growing war fear, czyli oczywiście wzrastająca niepewność, strach wokół wojny. <clears throat> W tej sytuacji musimy być otwarci do tego, e, że Bitcoin może spaść poniżej sześćdziesiąt tysięcy osiemset, by zretestować to właśnie low, to nasze główne dno w tej konsolidacji, albo nawet spaść do pięćdziesięciu siedmiu, pięćdziesięciu pięciu tysięcy. Na razie wszystko jest cacy. Oczywiście, dopóki jesteśmy powyżej poziomu sześćdziesiąt tysięcy osiemset, śpimy jak dziecko, wszystko jest cacy. Dużo osób panikuje, pisze, jak tam knocik już spada poniżej sześćdziesiąt tysięcy osiemset. Spokojnie, synek, podciągnij spodnie. Knot spada poniżej sześćdziesiąt tysięcy osiemset, musisz zobaczyć tam dzienne zamknięcie, kolejny dzień musi ci to potwierdzić i najlepiej jeszcze trzeci dzień musi dać również potwierdzenie poniżej tego poziomu. Jeżeli będziesz z perspektywy sekundowej patrzył na to, co się dzieje, to zanim zarobisz pieniądze na tym rynku, to dostaniesz palpitacji serca. Więc wyluzuj, weź popcorn and enjoy the show. Także są to na pewno rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, bo nie ma co ukrywać, że zrobienie nowego lokalnego dołka jest tutaj w, w pewien sposób e, sprawą, e, sprawą tutaj problematyczną z punktu technicznego. Warto podkreślić, że Binance na swoim portfelu Safu sprzedał wszystkie asety. Tam chyba mieli B N B, na pewno mieli Bitcoina i jeszcze coś. I wszystko zamienili w jeden miliard dolarów U S D C. Więc oczywiście ta sprzedaż Bitcoina, którą tam mieli, też mogła pomóc w tym, by napędzić tą dystrybucję. Ktoś gdzieś tam pisał i się pytał, prawdopodobnie ta dystrybucja miała miejsce od blisko trzydziestu dni, ale to nie jest potwierdzona wiadomość, więc warto również mieć to na uwadze. W każdym razie wszystkie te składowe, wszystkie te składowe, strach wokół wojenny, odpływ z E T F-ów, manewry na portfelu Binance'u, kryształowe ręce, pomysły ludzi, którzy, którzy kombinują, bo sprzedają, sprzedadzą tutaj, by odkupić tutaj, a się okaże, że będzie bounce i tak dalej, i tak dalej, powodują, że mamy coraz to większą niepewność i słabość na rynku i warto mieć to oczywiście na uwadze, tak? Oczywiście, tak jak powiedziałem, troszkę się to zmieniło w tym momencie, piętnaście godzin trzydzieści osiem minut do halvingu. Zobaczymy, jaki impact będzie miał halving na cenę bitcoina. Wiemy, że spodziewamy się tutaj potencjalnego tak zwanego supply squeeze, co znaczy, że supply będzie mniejszy niż demand i to spowoduje, że cena wzrośnie do góry. Ok? Taka jest teoria, zobaczymy, jak to się rozegra w teorii. Wczoraj ktoś zapytał się mnie, jakie ja mam oczekiwania. Patrząc na to, ile miesięcy Bitcoin wzrastał, patrząc na to, gdzie jesteśmy, ciężko mieć tutaj oczekiwania jakiejś drastycznej pompy. E, ciężko też mieć tutaj oczekiwania jakiegoś drastycznego spadku.
Ja patrzę na przekrój wykresu, patrzę na strukturę wykresu. E, oczywiście wkalkulowuję newsy, fundamenty, słucham. Mm, I tak na dobrą sprawę, jeżeli rynek wkalkuluje kwestię tutaj konfliktu, pytanie oczywiście, na jakim etapie będzie ten konflikt, czy na etapie dronów, czy na etapie nuklearnym, wtedy oczywiście będziemy tutaj mądrzejsi, co dalej może się z ceną Bitcoina wydarzyć, tak? Jak już jesteśmy przy Bitcoinie, to chciałem Wam pokazać też ostatnie korekty, jakie miały miejsce. Tutaj macie korekty Bitcoina na przestrzeni bull marketów. No i widzimy, że mamy period od piętnastego, siedemnastego, osiemnastego roku, mamy period od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego roku, no i mamy obecny period. I teraz tak, wiele osób ma już pełnego pampersa, kiedy Bitcoin cofa się z siedemdziesięciu trzech tysięcy do tam sześćdziesięciu tysięcy, ale prawda jest taka, że dla kogoś, kto jest tutaj dłużej, kogoś, kto przeżył wcześniejsze korekty trzydziesto-czterdziestoprocentowe, tutaj macie zakres ruchów, widzicie, że były korekty trzydziestoośmioprocentowe, mieliśmy korektę związaną, no tutaj akurat świrusową, ale były w okolicach czterdziestu procent korekty. I tak na dobrą sprawę to, co się dzieje w tym momencie dla osób, dla weteranów nazwijmy to, to jest pryszcz, to jest, to jest pierdnięcie w jeziorze. Nikogo to jakby nie tyka, nie? Tym bardziej po siedmiu miesiącach wzrostów. Trzeba też logicznie do tego podejść. Jeżeli coś rosło przez siedem miesięcy, to dlaczego teraz nie może wejść w okres konsolidacyjny? Dlaczego nie może teraz spaść dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent? Jaki byłby tutaj powód do strachu? Coś rosło siedem miesięcy. Ok? Na czystą logikę. Więc tutaj em, ty jako inwestor, dostając korektę siedemnaście do dwudziestu procent, to nie powinieneś nawet drgnąć, nie? Oczywiście, jeżeli byłeś wcześniej na tym rynku, widziałeś, co się działo, trzeba było przeżyć we, w przeszłości czterdziestoprocentowe korekty, na strach portfel było otwierać, a teraz to jest, to są ferie, nie? Wakacje pod gruszą. Także warto też o tym pamiętać, że my wcale nie dostajemy głębokich korekt na Bitcoinie, a ludzie już srają pod siebie, <clears throat> co pokazuje też, że dużo osób jest po prostu nowe na tym rynku. Przechodząc do perspektywy krótkoterminowej, na samym wstępie mieliśmy byczą dywergencję na czterogodzinówce, ładnie się to tutaj rozegrało. E, oczywiście o dołkach już mówiłem, nasz główny poziom obserwacji sześćdziesiąt tysięcy osiemset, nowe lokalne low, utraciliśmy tutaj chwilowo ten, ten knot, który wytyczył nam to wcześniejsze lokalne low na sześćdziesiąt osiemset, główny, główny dołek do obserwacji pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, tutaj wciąż chowa się bardzo dużo stop lossów, więc oczywiście siłą rzeczy wyczyszczenie tej pozycji miałoby tutaj sens. Oczywiście w tym ruchu W tym ruchu korektywnym wiele osób ustawiało się w przedziale pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt siedem, by wsiąść w pozycję. Jak na razie nie było im to dane. Widzimy, że mamy bardzo fajny bounce, widzimy, że zabiliśmy ten lokalny trend spadkowy. Widzimy, że testujemy obecnie sześćdziesiąt cztery tysiące osiemset trzy poziom jako opór. Jeżeli uda nam się zamknąć powyżej tego poziomu, kolejny poziom to sześćdziesiąt pięć tysięcy sześćset dwadzieścia jeden jako punkt oporu. Z perspektywy naszych średnich kroczących, yy, zobaczyliśmy tutaj powrót powyżej naszej dwudziestki. Będziemy walczyć na dwusetce na punkcie oporu. Jest szansa obrócenia tego lokalnego trendu jak najbardziej. Pytanie, ile siły w sobie będzie miał tutaj Bitcoin. Kiedy byliśmy w tym klinie prospadkowym, rozmawialiśmy i ja tutaj też miałem dylemat, czy będzie to korekta po prostu krótka w samym klinie, czy będzie to składowa jednej większej korekty. Jak się okazało, jest to składowa jednej większej korekty. E, wcale nie można wykluczyć, że będzie to jeszcze większa składowa dalszej korekty, e, ale na to musi nam poka- dać tutaj sygnał struktura i zobaczymy tak na dobrą sprawę, gdzie będzie to odreagowanie. Bo wiemy, że jeżeli trend jest uznany za zakończony, on powinien wrócić i ściągnąć to swing high, ok, żeby obrócić trend. Obracamy trend całkowity poprzez ściągnięcie pierwszego lokalnego swing high. Jeżeli chcemy obrócić makrotrend w tym ruchu bocznym, to oczywiście musimy wrócić i ściągnąć makro high. Ok? Tak jak ja mówię o tym, że to jest nasze nowe local low, to oczywiście o-, rozpatrujemy local trend, czyli lokalny trend, mikrotrend. Nie patrzymy na makrotrend. Ok? Także oczywiście jeżeli tutaj mielibyśmy obrócić makrotrend, to musimy ściągnąć makro high. Jeżeli mamy obrócić mikrotrend z perspektywy mikro, to to high. A jeżeli mamy obrócić trend mikro z perspektywy makro, to to high. Ok? To wszystko zależy od perspektywy, na którą patrzycie i w jakim wy interwale operujecie. W każdym razie ta czterogodzinna inter-, y, dywergencja się tutaj rozegrała. Idziemy do góry. Trend wygląda na złamany. Chcemy odzyskać kluczowe punkty, e, strukturalne. Chcemy wrócić powyżej naszych średnich kroczących, czyli powyżej naszej dwusetki w tym przypadku, bo dwudziestkę mamy za sobą. Pamiętajcie, że rynek jest bardzo kryształowy, że może zabujać. Każde newsy wokół wojenne będą tutaj determinować te ruchy. Mieliśmy piękny knocik, jak zobaczycie tą czerwoną świecę. Nie wiem, czy tutaj jakieś drony wysyłali, czy co tam robili. W każdym razie tutaj było lokalne poddanie, ale to zostało momentalnie wciągnięte, tak? Kiedy widzicie takie knoty, pokazuje Wam to też, że jest tutaj lokalnie siła zakupowa. Zobaczymy, czy byki odzyskają tutaj przewagę nad niedźwiedziami. E, no i możemy wrócić, możemy, podkreślam, możemy wrócić do założeń, że byki przejmą tutaj kontrolę i wrócimy testować A T H dwa dwadzieścia jeden, a może nawet te lokalne szczyty. E, patrzymy też na płynność. Z perspektywy H T F-ów widzimy, gdzie jest ta płynność. Z perspektywy heatmapu też widzieliśmy bardzo dużą płynność na siedemdziesiąt dwa tysiące i warto oczywiście o tym pamiętać. Dla mnie podstawa sześćdziesiąt tysięcy osiemset. Wszystko, co powyżej, to jest szum i ruch konsolidacyjny. Ty jako inwestor makro, hodler, nie jesteś zainteresowany tym, co dzieje się wewnątrz. Interesuje cię sytuacja, kiedy spadamy poniżej sześćdziesiąt osiemset, bądź też sytuacja, kiedy nakładamy nowe A T H. Jeśli tradujesz, swingujesz, skalpujesz, rzeźbisz, to oczywiście każde ruchy wewnętrzne cię interesują, ale również z perspektywy makro warto patrzeć oczywiście na sytuację, kiedy pogłębiamy lokalne dołki, bądź też gdybyśmy pogłębili makro dołek. Z racji słabości, które wymieniłem w tym tweecie, e, trzeba, tak jak powiedziałem, być otwartym, mieć otwarty umysł na to, że możemy zejść do pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy, do pięćdziesięciu siedmiu czy pięćdziesięciu pięciu. Nie ma co się brandzlować sytuacją, że teraz jest sześćdziesiąt pięć tysięcy i wszystko co najgorsze za nami, bo wcale tak nie jest. Bitcoin w tym odreagowaniu musi nam udowodnić dopiero, że faktycznie najgorsze za nami i że to pogłębienie dołka było spowodowane, powiedziałbym, konsolidacją wielu czynników, tak? A nie okazem słabości ze strony tutaj byków. Jak przejdziemy do perspektywy makro, jesteśmy na miesięcznym interwale, to jest dokładnie to, o czym rozmawialiśmy. Możecie sobie zrzucić makro przyrost, raz, dwa, trzy, cztery miesiące wzrostów, ruch boczny, korekta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem miesięcy wzrostów, obecnie ruch boczny w okolicach A T H. Jeżeli zrobimy zoom out, jeżeli przeniesiemy się na perspektywę makro, wszystko jest jak trzeba. Nie ma czym się tutaj martwić. Nawet zejście w okolice pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt tysięcy w żaden sposób nie przekreśla tutaj struktury. Moje zdanie znacie z perspektywy globalnej. Jeżeli spadniemy poniżej czterdziestu ośmiu tysięcy, to ja bym zaczął się tutaj martwić i można tutaj jak najbardziej podnieść teorię, która też krąży jak bumerang tak zwanego trzeciego makro szczytu. Ok? Na obecną chwilę, dopóki stru-, trzymamy strukturę, dopóki jesteśmy powyżej czterdziestu ośmiu tysięcy, dla mnie nie ma tutaj za bardzo podmiotu do rozmowy o makroszczycie. Czy jest to możliwe? Oczywiście, że jest to możliwe. Czy jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz w tym momencie? Oczywiście, że nie. Więc tutaj zależy, kto Jak do tego podejdzie. Jak ja bym się martwił, że tutaj będzie trzeci wyższy szczyt i do piekła, to nie byłbym w ogóle w rynku. Ok? Takie są realia z punktu inwestycyjnego. Tyle jeżeli chodzi o Bitcoina. Jak rzucimy sobie jeszcze szybciutko okiem na altcoiny, widzimy, że mamy lokalne odreagowanie z perspektywy altcoinów. Tutaj oczywiście nie popadałbym w żadną euforyczność, bo sytuacja na altcoinach jest jak jojo, chwilę na dole, chwilę u góry. Jeżeli ktoś wykupuje lokalne dołki i bawi się w swingi, oczywiście jak najbardziej. Jeżeli ktoś gra pod odreagowania, oczywiście jak najbardziej. Jeżeli ktoś jest łowcą knotów i jak najlepszych wejść, no to trzeba jeszcze chwilkę moim zdaniem poczekać. Tym bardziej, że z perspektywy mikro nie mamy tutaj wyraźnej odpowiedzi, w co my tu gramy. Czy to jest ruch korektywny dopełniony, czy też to jest dopiero pit stop w tym większym ruchu korektywnym, o którym potencjalnie rozmawialiśmy. Mówiłem o tym, że minimum przetestowania to jest poziom pięćdziesiąt pięć piętnaście, na który patrzę docelowo pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt cztery, jeżeli ta korekta na dominacji miała tutaj by, by być bardziej ubierana. Jeżeli ta korekta będzie głębsza do poziomu pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt cztery, spodziewajcie się tutaj odreagowania na altcoinach. Jeżeli zaś wykonaliśmy ten ruch korektywny już w tym momencie, na takim skróceniu i wracamy w tym ruchu, celujemy w pięćdziesiąt siedem tysięcy. Bitcoin będzie tutaj deptał altcoiny. Pamiętajcie też o podstawowych zależnościach. Bitcoin do góry, dominacja do góry, alty robią to. Ok? To jest najważniejsze, co musicie wiedzieć, jeżeli jesteście tutaj w altcoinach. Bitcoin do góry, dominacja w dół, alty nie powinny dostać aż tak po dupie. Ok? A nawet niektóre mogą odreagować. Także dominacja odgrywa bardzo ważną rolę. Najważniejsze i naj-, najgorsze w-, dla altcoinów jest to, kiedy zarówno Bitcoin rośnie, jak i dominacja rośnie. To wtedy altcoiny dostają razy trzy po głowie. I warto o tym pamiętać. Jeżeli stock market miałby nam się stoczyć dziesięć do dwudziestu procent, a jest taka realna szansa, nie najbardziej prawdopodobna z punktu prawdopodobieństw, ale jest taka realna szansa. Jeżeli stock market by się stoczył, Bitcoin stałby, stałby płasko albo delikatnie skorygował, a dominacja by rosła, to alty dostaną pięciokrotnie po ryju. I warto też o tym pamiętać. Jeden uzna to za okazję inwestycyjną, drugi uzna to za porażkę. Wiecie, jak jest. Także weźcie też pod uwagę to, że z globalnego punktu widzenia rynek tradycyjny może tutaj bardzo mocno rzutować na ruchy na Bitcoinie, te lokalne bądź też globalne. I oczywiście jeżeli przy ruchu bocznym Bitcoina bądź też spadku Bitcoina dominacja będzie dalej rosła, alty dostaną jeszcze, jeszcze z dzisiejszych poziomów kolejne trzydzieści do pięćdziesięciu procent.
Tak, dobrze słyszeliście. Jeżeli wasz altcoin spadł już pięćdziesiąt procent, to on jeszcze z dzisiejszej ceny może spaść pięćdziesiąt procent. I warto o tym pamiętać. Alty rosną szybko, dają dużo zarobić, ale kiedy spadają w dół, to po prostu pęka dupa. I trzeba o tym również wiedzieć. Staram się Wam przekazać fakty, żebyście byli gotowi i żebyście nie byli zdziwieni, że jak rynek tradycyjny spadnie kolejne dziesięć procent i Bitcoin spadnie ileś procent, pięć, dziesięć, a dominacja mocno wystrzeli do góry, to wasze altcoinowe torby skurczą się o kolejne trzydzieści do pięćdziesięciu procent. I od Was jako od inwestora zależy, czy zrobiliście swój research i wiecie, w co inwestujecie, czy inwestujecie, bo wierzycie w dany altcoin, czy po prostu braliście jak leci. E, no i oczywiście, czy chcecie dalej do tej pozycji dokładać, czy też nie. Niektórych tonących statków nie warto ratować, ale te fundamentalne moim zdaniem jak najbardziej tak. Przepraszam, miałem zakończyć miłym akcentem, ale zawsze ka-, staram się Wam przekazać rzetelne fakty. Nie zawsze mam rację, nie mam kryształowej kuli, e, nie piję kawy z kosmitami, chociaż i o to byłem kiedyś oskarżany, ale lepiej wiedzieć, na czym się siedzi, niż myśleć, że jest się, jest się w raju, bo nie wszystko w inwestycjach jest, wiecie, na różowo. Miłego weekendu, trzymajcie się, heja!